Ja siemanko, z tej strony Marcelo, a dzisiaj z nami jest...
Szyszka i...
Selim! Subujcie, lajkujcie, piszcie swoje niki w komentarzach.
Dobra, okej. I nagrywamy to teraz po raz szósty, widzowie, bo nam po prostu to nie, nie mamy po prostu teraz.
Kiedy szósty raz nagrywamy? Ja chyba dwa razy z wami nagrywam.
No, ale my we dwójkę <laughs> nagrywaliśmy chyba z cztery.
Ale ciągle się to ten... Ach, dobra.
Widzowie, ogólnie zajęliśmy w pierwszej grze drugie miejsce, następnie zrobiliśmy dwadzieścia fragów w trzeciej gierce, no i wszystko się nie nagrało, więc
No ja nie mogę.
staramy się dla was od dwóch godzin, próbujemy nagrać jeden odcinek, więc no.
No. Jeden odcinek od dwóch godzin, wyobrażacie sobie? A teraz zostawcie lajka i suba na pocieszenie.
Tak, staramy się dla was jak możemy.
A właśnie, za chwilę, za chwilę, za niedługo, za kilka dni startuje kanał Szyszki i zasubskrybujcie go, bo będzie też nagrywał fajnie.
Ciężkie to jest. Będzie tam seria z G T A. Będziecie mogli widzowie pisać nawet jaką będziecie chcieli serię.
E, co będzie, jeśli nie będziesz miał tej gry?
Co? Jakie gry?
No nie wiem, na przykład jeśli widzowie wymyślą sobie taką, a ty nie masz takiej.
Ma, kupię.
Na, ciekną, na cieknącą centralę, jak coś lecimy.
Dobra, dobra.
Okej, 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 okej. O!
Widzowie, i u Marcela na tysiąc subów wysyłam losowemu widzowi gifta na live'ie.
Na tysiąc subów, tak. Tak, na tysiąc subów.
<laughs> No, na tysiąc subów.
Na tysiąc subów. I na pewno, słuchajcie, widzowie, kiedyś dobijemy te tysiąc subów. Fajnie by było, gdybyśmy dobili to dzisiaj.
To nadal są...
Tak, dzisiaj. Do dwudziestej czwartej.
To, na, to, to nadal są urodziny Fortnite'a?
No.
Yy, no, tak jakby. No, nie wiem, przez ile będą. Tak jakby.
Nie no, cały czas jest ten kolorowy bus.
No, bo są urodziny Fortnite'a. Proste i skuteczne.
Mogę przejąć flagę?
A masz broń.
Proszę.
O, tutaj jest tort urodzinowy.
No.
Ale to nic ci nie da, przypominam.
Da.
Widzę legendę! Widzę legendę!
Dobra, ja biorę jedną broń.
Nie.
Ja biorę jedną broń i idę na strefę. Znaczy na kółko. Nie ma, nie ma jednej broni.
Ja dedam, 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 nie mam broni.
O nie. Ja nie mam, ja też nie mam broni. Ale ja mam już skrzynię. Skrzynię mam, skrzynię.
Skrzynia, skrzynia, skrzynie w Zakopanem.
<laughs>
Skrzynie są w Zakopanem, powiem wam, wiecie? O, typek jest tutaj.
O, no, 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 widzę, widzę.
trzydzieści dwa.
O, nie liczy się nic,
Leży.
Dobra, nie śpiewajmy. Kto to buduje?
tylko ja czekam na...
To ty?
To ja, to ja.
Czekaj, bo tam jest typek.
O,
Salim, nie śpiewaj.
dobrze, dobrze. Przepraszam.
Pa, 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 dawaj, dawaj, dawaj tamtego. Dawaj, tam jest. A ty wszystko wziąłeś? Dobra.
No już zdążyłem. Ja mam trzy boty.
Tam na górze jest.
O kurde, ej, tu jest typ. Ulecz mnie, ulecz mnie, please, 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 please.
Nie. Nie ruszaj się.
A ja mam boty, ja mam boty, bo nie umiem trafić we mnie.
Ale jak cię...
Au, czemu mi zabrało?
O nie, o nie, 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 nie.
Nie zadziera się ze mną.
Dobra, <laughs> dobra, okej.
W małe, w małe po prostu nie wiem co.
E, nie wiem, co ja mam kompletnie robić. Dobra.
Aaaa! Ze mną się nie strzela.
Pierwsza, widzowie, seria to będzie z Stumble Guysa.
Ze Stumble Guysa?
No.
Aha, no tak. O nie.
Trzeba mieć content.
Dobra, dobra, dobra. Jesteś, jesteś.
Ja, ja mam jedną fragę jakby co, ja mam jedną fragę.
Fra...
Fra, frag.
Fraga.
Frag macie.
Fraga, fraga, Jezu.
Fraga masz jednego.
No nie umiem tego wymawiać.
Ej, bo tu jest ten! Chodźcie tu po, śl, po ślur, ślurpa. Ślur, ślurpa. Ślurp.
No kurde, ja nie mogę ten... Dobra.
Sorry, że wam nie pomagam, ale ja już idę. Proszę bardzo, jednym ciosem się to tak robi. Powiem wam.
Dobra, Salim albo Marcel, nie wiem, kto to.
E, dobra.
Nie no, ja mam bota, ja mam bota, ja mam to gwarantowane, że mam bota. Ja mam gwarantowane, że to jest bot.
E, dobra, dawajcie, chodźcie tam na tego y, śrupa. Okej? Dawajcie, dawajcie, chodźcie, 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 idziecie? Dawaj go z kilofa.
Idę, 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 idę.
Migiełka jest jak coś, gdyby ktoś chciał, ale nie, nie bijemy, tylko stajemy wszyscy przy nim po prostu, okej?
Um...
Jak będzie.
Ej, ma ktoś, jak to się nazywa?
No. Miałeś zostawić szyszka.
Ma ktoś, ma ktoś małe naboje?
Co?
Ma ktoś małe naboje do pist...
Nie. Nie mam, ja nie mam.
Ja mam osiemdziesiąt, ale ja też je potrzebuję.
Aha, jaka szkoda.
A ile masz tych naboi?
Zero! Ja mam w broni nawet zero naboi.
No dobra, to daj, ja ci dam.
Nie, dobra, mam dwadzieścia. Mam dwadzieścia na razie.
Ja ci... Ja ci dam. Ja ci dam. To, ale czekaj, ale czekaj.
Dzięki bardzo.
Czekaj. Y...
To te?
Tak, to te, gdzie są?
O kurde. Ty.
Co tam masz?
Typa.
O, bota mamy!
Ej,
Bota mamy! No to wygrywaliśmy. Chyba wygramy gierkę. Powiem wam.
ej, poczekaj pięć sekund, zrobię coś i za chwilę przyjdę, dobra?
Okej.
Takie ze dwu na chwilę, ok? Bo muszę
Okej. Dobra, to chronimy tego. Yy, yy.
iść do kuchni.
Ej, Selim. Aha, już się uleczyłeś. Stój tutaj, stój tu.
A to nasz bot?
No nasz. Nie bij go.
Ale i tak nic nie zrobi przecież.
Ej, sprawdź.
O, dobra, mam.
Ale nic mu to nie zrobiło.
To. No to się nie.
Yy. Dobra. No, zostaw. Zamknij. O. No, nie edytuj. Zostaw to tak.
Edyt, nie, bo ktoś wejdzie.
Ale zostaw.
Musi być, ale musi być bezpiecznie.
O tak o.
Musi być bezpiecznie.
Ale zostaw tak o. I wyjdź stąd, bo wtedy nie będzie podejrzenia. To ty? To ty?
Tak, to ja.
Ale nie idź tam daleko, bo ja nie, nie mogę tam pójść tutaj tam.
Dobra, tylko sobie się zamoczę w błocie. Pozbieram materiały.
Dawaj, dawaj, szy szybciej. O, jesteś?
No ja już od pół minuty tu zbieram materiał. Mówiłem, że ja tylko na trzydzieści sekund idę do kuchni.
Na pół minuty. <laughs> Pół minuty już zbierasz?
No. No, pół minuty.
Chyba pięć sekund.
No, nie, moja matematyka oblicza, że pół minuty.
A może już od razu pół godziny.
<laughs>
<laughs>
Yy, typ, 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 typ.
O, no właśnie. Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie ty tak?
Tutaj jest, na górze.
Dawajcie, chodźcie, bo mi się trochę nudzi w tym tym. A ile w ogóle macie fragów?
Czekajcie. Ja mam jednego fraga.
O,
A, ja mam trzy.
ja mam cztery.
Czekajcie, bo mam typa.
Okej.
Chyba tak jak każdy.
Zostawcie typa.
Fuj. Dobra, śpi.
Okay. No bo śpi, a co robi?
Okej. Ktoś...
Siedzi.
No tak,
My gramy w Fortnite'a
Mm.
siedzi.
i śpimy.
O, dobra, gdzie tutaj są typy?
Kto wie, jak uda się, to nawet będziemy mogli nagrać odcinek z perspektywą. Ale to będziemy musieli naprawdę popracować nad tym.
Czyli o co chodzi?
I nad... No, że będą mieli moją i twoją perspektywę. Zmontujemy ten film.
O, proszę bardzo.
Dobra, zabity.
Ej, ale to każdy musi mieć w takim razie swój kanał tak jakby i to trzeba tak jakby połączyć, co nie?
Ja będę miał, ja będę miał, ale za sto trzydzieści złotych muszę coś takiego, jakiś coś sprzęt kupić.
No.
Tata mi powiedział, bo nie mogę się łączyć z YouTube'em. Tata mi powiedział.
Aha, no dobra.
I dopiero, te, dopiero teraz mi to powiedział, no dawno, dwa dni temu albo jeden dzień temu powiedział mi to.
Ej, macie klucze? Macie klucze?
Zero.
Zero.
No dobra, to kupię wam coś. Ale musicie zag... A nie.
Mm.
Y... Musicie zagrać trzy po trzy.
<laughs> Ale to trzy trzy.
No, no trzy po trzy po prostu musicie mówić co ten, ale musi to być w tym samym tempie, nie może być to ten.
Nie, ja mam dwa kluczyki, bo teraz się ulepszałem i była propozycja wziąć dwa kluczyki.
A no to kupisz mi coś?
A ty masz coś?
Czekaj, bo gdzie, a gdzie tutaj jest ten klucznik?
Tu, tu.
A, gdzie?
Ale to tylko komuś jednemu, bo ja chcę sobie, sobie też coś kupić.
A gdzie jest klucz? Gdzie są kluczyki? Aha, tam.
No tutaj.
Dobra, yy, a więc każdy niech się ustawi. I, i ja mogę kupić ten.
Encyklopedia.
Y, ej, Senim, kupisz mi coś? Ej, Szyszka, stój!
Poczekaj, poczekaj.
Szyszka, stój, chodź tutaj. Co byś chciał?
To, co, ja?
No, ja bym chciał y, to.
Poczekajcie, zaraz przyjdę, poczekajcie, zaraz przyjdę.
Ja U S P K.
Chrońcie mnie, bo zaraz przyjdę.
Ej, chodź, ale... Mm, dobra, w takim razie nic sobie nie kupujemy. Czekaj, ej, czekaj, czekaj, patrz co. Ej, odsuń się, odsuń się.
O kurde, ty, typ tu jest.
Jestem, chłopcy, moja mama zapomniała, że się połączyła z moim telewizorem i rozłączyła mnie.
Aha. E,
Znaczy coś w tym stylu. Ej, zostawiliście mi jakąś skrzynię?
e, dobra, ja idę sobie coś kupić, nie wiem jak wy.
Typa mamy jak na razie, więc sobie nie kupisz.
Aha.
Śpi.
Śpi? Dobra, to idę sobie kupić.
No.
W końcu. Ja za chwilę będę miał ze dwóch.
Kolejny.
Albo może wytrzymam do tego końca odcinka. Dobra, yy, chodźcie wszyscy. Ej.
Śpi. Ej, dobry.
Przyjedźcie po mnie.
Marcel.
Marcelo, Marcelo.
Ej, bo strefa idzie.
Marcelo. No.
Ja sobie na
Siadajcie do tira.
Dobra.
wieżę.
Co jest? Jak ciemno się nagle zrobiło?
Nie.
Ej, bo Marcel!
No.
Ja, ja muszę Z W po prostu na trzydzieści minut, bo idę na kolację.
Nie. Co?
Na kolację idę, mam Z W.
Teraz?
Ale, no, ale wrócę jeszcze, zdążę. Obiecuję ci.
To weź, albo weź kolację do siebie i po prostu ten.
Ej, ja jestem tutaj, ja, ja lecę, bo wszedłem do riftu. Wszedłem do riftu, jestem tutaj. Widzicie mnie?
Ej, y, Szyszka, y, weź po prostu ten.
No widzę, widzę, widzę.
A wiesz, że my na dalej nagrywamy.
No wiem.
No. Y, to weź po, weź po prostu.
Ale polecę do strefy i wiesz, postaram się zdążyć.
To weź po prostu ten, jak to się nazywa, y, weź talerz ze sobą na przykład.
Nie mogę. Daj spokój, nie będę widzom tutaj, wiesz, smakołyków robił. Tak dalej.
No chyba, chyba...
Miałem typa.
Ja też mam typa.
Ej, wiesz, że tutaj strefa leci. Tego... Ym...
Hmm. Nie no. Aha, dobra, zapomniałem, że tutaj strefa jest.
Śpi. Jeden.
Dobra, słyszałem jednego.
Mogę iść do ciebie?
A. Ale on, on ma ze dwu.
No właśnie.
No. Yy, a co, ty też masz...
Skillofa!
Też masz ze dwu?
Nie, ja się zaraz ten. Boże, jak to się mówi?
Dobra, Z W.
Yy... Ej, weź go ulecz.
Gdzie on jest? Jejku, naprawdę, Szyszka, naprawdę. Nie no dobra, sorry. Bo ja w sumie...
Dobra. Dobra, ja ci też pomóc. A. Dobra. On ma teraz za dwu, musimy przy nim stać.
Nie.
Ej, i tam jest na górze. Kolapsuję go. Pa, na górze jest, na górze jest.
Idę do niego.
Na górze.
Idę do niego. Nie ma, nie ma go już. Prawda?
Mm? Ale kogo?
Tego, tego pancia, he.
Ej, patrz, co masz.
Jest tu pancio, jest tu pancio.
I... Dobra, ale weź tak nie mów.
Nie, dobra. Jest tutaj żaba tylko, jest tutaj żaba tylko.
E, o nie.
O kurczę, mam typa! Selim, pomóż!
Gdzie jest?
No tu!
Zostaw go.
O dobra, dałem radę. Yy... Szyszka, strefa idzie. Ej, masz wędkę? Ej, Selim, szybko idź po wę- wędkę jakąś. Kurczę.
Po co?
No bo musimy go jakoś przyciągnąć.
Nie, bo ja mam za dobre... Ale ja mam za dobre te ręce.
Szyszka, pośpiesz się!
Boże.
Albo dobra, ja wezmę najwyżej jego kartę restartu, bo mam tego. Będę przy nim czekał tutaj. Kurczę.
Granatnik. Dobra, biorę granatnika. A co jest? Gdzie jest ten?
No tutaj on jest. Kurczę, trzeba go jakoś przenieść. Ja wiem już, jak my go przeniesiemy.
Dobra, odsuń się! Odsuń się!
Nie. Nie, czekaj. Yy, dobra, kurczę. Nie, to nie zadziałało. To nie zadziałało. Kurczę.
To co robimy?
No ja będę musiał za chwilę po niego przyjść.
Nie, ja idę, ja idę troszeczkę.
Ale... No dobra. Ej, ej.
Nie, ty idź, bo ja cię odrodzę.
No.
Nie, nie, ja pójdę, ja pójdę. Ja pójdę, bo ty masz...
Ale masz, le- a masz leczenie? Nie, dobra, ja pójdę.
Nie mam właśnie.
Ja pójdę po niego.
Dobra, to idź. Możesz go ten.
Ja go przez chwilę...
Dasz radę?
Mhm. Dobra.
Dasz ra- Dałeś?
Tak, tak.
Powiedz mi, że dałeś radę.
Dobra, no daję, da, jak na razie to daję radę. Widzowie, dzieje się tutaj akcja ratownicza. Ej, ale musisz mi trochę pomóc. Bo ja jednak nie wiem, czy ja dam radę.
Dasz radę, dasz radę.
O nie, dobra, on dednął. Dlatego biorę teraz jego kartę restartu.
Dobra, ja idę, ja idę po, do restartu, ja idę do restartu. A ty biegnij, ty biegnij najszybciej.
Dobra.
Albo taranu użyj, bo masz taran.
O nie, ktoś mnie bije, ktoś mnie bije. Pomóż, pomóż, pomóż. O ja. Musisz go zrestar- restartujesz go?
Nie, jeszcze nie, poczekaj. Kupuję sobie broń.
To go zrestartuj. Ojejku, no. Znowu pewnie będzie um, musieli ten... E... Okej, ja go mogę zrestartować.
Czekaj, bo są typy, ja słyszę typów, ja się boję.
No to weź go na razie zostaw.
Nie, nie, jak mnie ktoś wysnajpi, mnie to nie interesuje.
Jesteś? Ej!
Jestem, jestem.
Ale nie, mówię do sz, y, Szyszki. Jesteś Szyszka? Jesteś Szyszka? O nie.
Masz do niego, masz do niego numer?
Nagrywam.
Czekaj. E, znowu tutaj muszę...
Masz albo, masz auto albo coś w tym stylu?
E, no na razie nie. Ojej, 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 szybciej, szybciej, bo ja już nie mam więcej tam. O nie. To się już mi nie uda.
Uda ci się. Mi się udaje jakoś. Chodź się utrzym...
Ale ja muszę przy tym tutaj czekać. Nie wiem, ten, ten, ten. Dobra.
Zbierz kartę, restartuj, nie restartujemy go, bo tak...
Ale on musi jakoś zginąć.
A ty wylecisz na radę? Nie, nie wylecisz chyba.
Mm.
Bo ja przynajmniej wyjdę. Nie. Nie.
No to się nam nie uda chyba. No.
Mi się udało, jest. Mi się udało.
Jesteś w bardzo, jesteś w bardzo złej porze, niestety, ale szyszka. Mm. Nie no. Szyszka.
Nie.
Mówiłem, że zdążę, ale jest tu apteczka.
A wiesz, że już była taka jedna akcja ratunkowa?
Wiem.
Wiesz?
Ulecz mnie.
No.
Ulecz mnie. Szybko, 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 szybko.
Nie, ja ciebie po prostu...
Szybko, szybko. Tu, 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 tu.
No nie.
Albo poczekaj, weź moją kartę.
Kur... Mm.
I do strefy. Selim jest w strefie?
Bo...
Tak jestem, ale ja się cykam, bo ja mam, ja mam siedem H P.
Nie! No to pięknie, no kurczę. No ja... Mogę.
Ja nie dam rady, ja nie dam rady.
No i pięknie.
Kurde, nie wiem, czy ten odcinek będzie bardzo najlepszy z tych wszystkich, ale nie sądzę.
A kurczę.
Selim, posłuchaj mnie.
Tak?
Odrodzisz mnie tu, ale strefa tu jest, więc za chwilę.
Ale nie, bo on musi mi...
Nie, ja nie, ja nie pójdę do strefy.
Bo ja teraz nacisnąłem kartę restartu.
Ja nie pójdę do strefy, ja mam siedem H P.
Ale nie, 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 nie. Stre- ale to, to jest w zonie.
Dobra, ale nie kłóćcie się, no.
To, to już jest w, w zonie.
No, no i, no i nie zdążyliśmy i ten.
Nie. Obejdź, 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 obejdź to.
Nie dam rady. Ja nie wiem jak, ja nie wiem jak. Ja się cykam wszystkiego.
No to tak. Y, no, biegnij, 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 biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. Tu i tu po lewo masz restart. Ale to będzie jak my wygramy, to walę fikoła.
<laughs> I się jak wywalisz.
Nie.
<laughs>
Nie ma.
Ale na krześle, na krześle. Dawaj Selim, dawaj Selimku, dawaj Selimku, dawaj Selim.
Nie.
Selim, zdążysz.
No
Ja nie
A jak coś...
w prawo.
zdążę.
A nie, bo on już nie da rady w ogóle. Nie, da, da radę.
Da, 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 da.
Da, da radę, da radę.
No da, da radę, biegnij, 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 nie leć, nie leć, nie leć, biegnij, biegnij, biegnij.
Już się nie lecz. Już się nie lecz.
Biegnij, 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 biegnij.
Podbuduj się, podbuduj. Biegnij sprintem. No nie, nie.
Nie, potrzebuję leczenia jakiegoś.
No dobra, biegnij, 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 biegnij.
No nie.
Tu masz restart.
Jak dwa razy ci zada H P, to się nic nie stanie.
O.
I teraz szybko. Ale jak będzie tutaj y, ten strefa, to po prostu nie idź. Nie, nie bój się jej, bo ona naprawdę ci nic nie zrobi.
Nie! Nie!
Ona ci nic nie zrobi. No a więc widzowie...
Brawo, brawo, Selim. Mówiłem, że zdążę, co nie? A widzowie nie wiem, czy wierzyli, ale udało się.
Co ty zrobiłeś? Legendarnym wyrzuciłeś?
O kurde, o kurde.
Ej, wyrzuć za tą automatyczną. O nie.
A, dedam.
No czemu wy wydacie?
<clears throat> Selim idzie do ciebie.
Um, mm, mm,
Od, odrodzisz mnie tu luz. A nie, jednak nie.
um, mm.
Widzowie wierzyli, że zginiemy i tak się stało. Selim. No.
Pompę, pompę bierz, pompę bierz. No.
Nie dam rady!
Dobra, do lobby. Chodźcie.
<clears throat> Nag- nie, ja bym jeszcze raz nagrał, ja nie wiem.
Nie.
Ale nie, bo ja już tam, yy, już nie nagrywamy. I ten. A więc widzowie, dziękuję za oglądanie.
Dawaj ostatni, ej Marcel, Marcel.
No.
Dawaj ostatni raz i teraz wyjdzie porządnie, bo nie będę musiała nic, wiesz. I teraz...
Nie, nie, bo ja już nie, nie.
Nie.
Jest i tak dobrze.
Dobra.
A więc widzowie, dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba i lajka. Narka.
Do widzenia, siema widzowie.
Narka.
Siemanko.